Daj mi ten śpiewnik.
Aleluja! Nie obrażaj innych.
A ja nie obrażam, aleluja, aleluja.
O, ode mnie
Ściąga.
ściąga właśnie, cholera jasna.
Tak.
O.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Dobry wieczór się mówi.
Dobry wieczór. Taka sama konkatka jak u ciebie.
Nie. Ty masz lepszą.
Co?
Masz lepszą.
Tak.
Ja takiej, na taką mi nie stać.
Proszę.
No, jak ona działa?
Proszę.
Jak ja widziałem, jak ten i to po prostu włączasz i światełko się pali.
A u mnie też się pali.
No to kurwa, u ciebie stara jest.
Jaka stara, kurwa. Tylko Krzysiek jej używa, bo ja jej w życiu, kurwa, nie używałem.
Widzisz?
No to już ma.
Ale to Parkside'a fajna. O kurwa. A skąd ty dostałeś? Od kogo? No to opowiadaj, pochwal się.
Wojskowy przyniósł.
Wojskowy to przywiózł?
Tak?
No to kurde. Szacunek jemu.
Tak? Piotr? Widzisz? Już nie będę prosić.
No to cieszę się bardzo. Pozdrawiam jego. Bardzo ładny prezent.
No.
Widzisz,
I za swoje pieniążki kupił.
ludzie pomagają tobie jednak.
No.
Nie tylko ja.
No nie?
No. To dobrze. Cieszę się.
Dobra. Dobrze. Tak. A w domu ciepło jest, nie?
Tak, jest elegancko. Mogę zdjąć kurtkę?
<laughs> Jaką wizytówkę?
Kurtkę czy mogę zdjąć?
No.
Powieszę na piecu. Tu.
Ja ci nie ukradnę.
A ja nie mówię, że mogę zdjąć kurtkę? Ej! Krzysztof!
Ej, ty wiesz co?
No ej, to... No mogę czy nie?
Możesz.
No i... Kładę ten telefon. I zdejmuję kurtkę, kurwa. A co? Nie mogę?
No właśnie.
No. Kurwa, skóra się nie spali tu na tym piecu?
Nie.
Dobra, jebać to. Chuj ze skórą. Prawda, panie Krzysztofie?
Prawda?
Jak się jeździ Oplem, powiedz mi? A ty jeździsz na gazie cały czas, czy na benzynie?
Co? Na gazie.
Na gazie?
Mhm.
A kiedy tankowałeś gaz ostatnio?
Niedawno.
Kiedy?
W czwartek czy piątek.
Przyłączyć się samo na gaz, tak?
Na gaz.
No to kurwa, ale...
No, cały zbiornik jest.
No ty zrobiłeś tą rurkę, tak? Za 100 zł.
No tak. Tak.
Tak. No. Chwała tobie, Wojtek. Chwała.
Chwała.
Bo chciałem to zrobić, to zrobiłem.
No tak, no nie miałeś wyjścia.
No, nie. Nie, miałem wyjście.
Miałeś wyjście? Ale jakie?
Ja pozbyć się tego samochodu.
No to pozbyłeś się. Szybciutko.
O,
Tylko w chuja mnie trochę zrobiłeś, bo umówiłeś się z Pato. Ja tego nie wiedziałem.
ale ja go przepraszam, że tak wyszło jak wyszło.
No to... Widzisz, ja żebym wiedział to, co wy zamierzaliście, to bym na pewno...
Nie. Szkoda mi tego było samochodu tracić, tak jak inne, a inne samochody.
No ale co tracić, no?
Passat poszedł też. Nie wiadomo.
No dobrze, ja wszystko rozumiem. Tylko trzeba było mi powiedzieć, że ty miałeś taki zamiar z Pato, że pojedziecie na sprzedaż na gruz.
No, na złom.
No złom, no.
No właśnie.
No to dlaczego mi nie powiedziałeś?
Bo wstydziłem się.
Aj ty kurwa, wstydziłem się. Czy major się wstydzi?
Co?
Major się wstydzi.
A czego?
No, dobra, już nie wnikajmy w co, bo to zaraz kłótnia będzie. Po co to?
No właśnie.
No. Co ty masz za zegarek znowu? Nowy.
Nie, ten sam.
A, bo był wojskowy i ty już nagadał ci i będziesz nosił wojskowy zegarek, tak?
Aha, wojskowy daje prezenty mnie.
No to bardzo... A ja tobie nie dałem?
Ty?
A ja mam dobrą.
Tak.
Ja sztucznych cipek nie będę używał.
A jakie są sztuczne cipki?
Sztuczne?
Jakie to są?
Elektryczne.
Te, co dostałeś, tak?
No, kiedyś.
A używałeś chociaż raz?
Nigdy w życiu.
A Krzysiek?
A nie.
No to...
Oryginalne są.
Nówka do sprzedania, tak? Chcesz wystawić na aukcję, tak?
A jeszcze nie.
A jeszcze będziesz używał.
No, nie chuja.
<laughs> O kurwa, z wami to... Ja pierdolę, z wami to można konie kraść. O. A co ty, Krzysiek, się śmiejesz?
A co mam płakać?
No nie, nie, płakać nie będziemy.
Ogolił się.
Dawaj śpiewnik. Co ty? Ja powiedziałem, będziemy śpiewać? Dawaj.
Ale mnie dziś nie chce się.
A ja będę, daj mi, ja będę śpiewał.
A ja nie dam.
Oddaj mi ten śpiewnik.
A to nie twój.
Daj mi, ja będę śpiewał.
A ja nie dam.
W tej chwili.
Aleluja, aleluja.
Alleluja.
Bądź tym, kim jesteś.
Daj mi ten śpiewnik.
Aleluja.
Nie obrażaj innych.
A ja nie obrażam, aleluja, aleluja.
O, ode mnie
Ściąga.
ściąga właśnie, cholera jasna.
Tak. No daj, Krzysiek, zaśpiewamy. Chociaż jedną piosenkę. Ja uwielbiam taką piosenkę.
To ja będę też śpiewał.
A wiesz, jak ja uwielbiam? Ja jako ministrant były, bo byłeś ministrantem też pewnie, tak?
O ja.
Byłeś?
A ja też byłem.
Nie.
Też byłeś?
Tak.
Też kradłeś pieniądze?
<laughs> Nie, nie chuja.
<laughs> Stacy?
Ale dostaniesz option.
Ja za co?
Zrobiłem zdjęcia. Miałeś wykupić.
Tak.
Wykupiłeś?
Koleżko, ja ci powiedziałem, proszę zadzwonić do nie opieki, tylko do, kurwa, tak.
Przychodni?
I ja ci wykupię, niech recepcję ci wystawią.
Dobra.
No i wszystko w temacie.
Dobra.
Zrozumiane?
Zrozumiana.
A się w domu?
Słucham?
Rozpaliłem w domu dzisiaj.
No widzę, czuję.
Nie czujesz.
Czuję.
Ciepło.
Czuję ciepło. Sympatię. Baruk.
No, ja nie jestem kurwa gejem. Przepraszam bardzo.
A ja nie, a ja ci powiedziałem, że jesteś gejem?
O, chyba nie.
No. Krzysiek, dawaj piosenkę. Zaśpiewamy razem.
Zaraz.
Aleluja, aleluja, postawi mnie cholera jasna.
Aleluja. Będziemy śpiewać pieśni religijne teraz. Bo tak trzeba. Tylko powiedz, jaka piosenka. Czy ja znam? Nie.
Jest zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze.
Tej ziemi każdy chce na jej oblicze
Na nim cięte rysy dwie, wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, by matyczną jej opiekę oddał się.
twoje oddać się. O
Madonno,
O,
no,
czarna Madonno,
wspaniała.
Madonno,
ja dobrze twym
twym
No,
dzieckiem być.
dzieckiem być.
O pozwól, czarna Madonno, w ramiona
No pozwól, czarna Madonno, miona Się skryć.
Jebać komunę.
W jej ramionach znajdziesz pokój, uchroni się od zła, bo dla
Ach, spokój i ugoni się od zła. Ona
Anioł
wszystkich
wszystkim
jest anioł,
swoich dzieci
dzieciom.
jaki jest anioł
ona serce
Czekaj, stop!
Boży?
Stop!
czułe ma i opiekę.
Stop! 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 Daj telefon. Ja to włączę. Żeby była taka, wiesz, melodia. I wtedy będziemy śpiewać.
A ty ja mam melodię. To nie trzeba. Ja mam nutę.
Chuj.
Ja też.
Daj mi ten telefon. Włącz. Weź, odblokuj. Tam. Na YouTube. Madonna, czarna Madonna, tak?
No, a to wszystko.
Madonna, czarna Madonna.
No to zaraz czekaj. I wtedy zaśpiewamy. Wszyscy razem. Ja nie chcę tego czytać. Już, czekaj. Wyłączyłem to, patrz. Żeby nie było...
Tak.
Tak? Proszę bardzo, żeby było wiadomo, że ja nie czytam wiadomości. Madonno, czarna Madonno. Zaraz włączymy. Kurwa, duży ten telefon twój, ja pierdolę.
<laughs> Zarabia.
Ja ty kurwa patrzę, przyglądasz. Federacja Zielonych. Kurwa. Madonno, czekaj.
O, mleko będę pił.
O, już mam. Czekaj, czekaj. Krzysiek, nie stękaj. Na czarnej...
Życzliwość jest jak dobra przekąska. Kiedy się nią dzielisz, smakuje najlepiej. Nowa Shell Cafe. Warto się zatrzymać.
Wojtek też ma śpiewać. Uwaga.
O! To ja to znam. Na pamięć.
No to za chwilę zaśpiewamy. Wszyscy razem. To Madonno, tak?
No.
To jest Madonno?
Nie.
Nie?
Nie.
Jak nie?
A kurde.
Nie, niech to będzie.
Dobra, to po kolei. Po kolei.
Madonno kochana.
Ja kochana. Co to, narzeczona twoja? Matka Boska?
Madonna.
Jest zakątek na tej ziemi, gdzie porwać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, za nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała
Do ziemi.
Boże, wspaniały, wspaniały jest Bóg, świat jest nasz, a nie precz z komuną.
prosić się, by nad matczyną opiekę oddał się. Madonno, czarno Madonno, jak dobrze twym dzieckiem A pozwól, czarno Madonno, w ramionach twoich się skryć, w ramionach na niespokój,
O, ale ile wspaniałych kobiet śpiewały, to ten chór. Jesteście ogółem wspaniały ludzie,
Donno,
odła,
cholera jasna.
czarna Madonno,
bo dla wszystkich swoich dzieci serce czułe ma, i opieką opiekę cię otoczy,
jak dobrze twym dzieckiem być.
Umów się, umów się, cholera jasna.
gdy serce oddać swe, powróci ci z radością słowa te.
A ja to zrobiłem, musiałem to zrobić, kurwa, bo nie chcę go zniszczyć.
Czarno Madonno, jak dobrze,
O, jak
O,
jak dobrze twoim dzieckiem być.
dobrze, teraz głowa czysta, ogolona.
A pozwól, czarno Madonno, w ramionach twoich się skryć. Dziś, gdy wokół nas niepokój, gdzie się człowiek schronić ma, nie pójść jak nie do matki, która ukojenie da.
to na imię twoje ma.
Więc błagamy o Madonno, skieruj wzrok dla dzieci swe i wysłuchaj, zaśpiewamy, proszę cię.
Oho, to to. Jestem wspaniałym człowiekiem, pragnę cię, cholera jasna.
Madonno, czarno Madonno, jak dobrze twym
Madonno, jak
No.
dzieckiem być. A pozwól, czarno Madonno, w ramionach twoich się skryć.
dobrze. Tak.
Czego się śmiejesz?
Ja nie śmieję się do ciebie.
Alkoholiku, czego? Ja widzę, kurwa, że się śmiejesz się.
Ja uśmiecham się do Wojtka, kurwa.
O,
Tobie śpiewać,
Śpiewaj. A co, nie mogę się uśmiechać się?
a ja nie kurwa jestem gejem.
Jeszcze będziesz mi tu gadał, co ja mu mam robić. Uśmiecham się do Wojtka, nie mogę?
Przyjacielem jestem moim.
a ty jak nie umiesz śpiewać, to nie drzyj lapy.
On śpiewa jak potrafi.
To źle śpiewam?
A jak ty potrafisz, to śpiewaj. Barkę zaśpiewaj, zobaczymy, jak ty kurwa potrafisz barkę zaśpiewać. Chuja.
Jak ty potrafisz.
A ja potrafię, ja ci...
No, ja posłucham.
No to już, ja ci pokażę.
No, no, chcę.
No już, chcesz? No to patrz, kurwa.
No patrzę.
Ja ci udowodnię.
No, no.
No. Jak to się pisze? Barka, tak?
Barka, 893.
A co? Słów nie znasz? A ja znam.
To śpiewaj, nie szukaj.
Ja nie muszę.
A musisz.
Tylko melodię dam.
Ja na pamięć znam.
Bieg na 5 kilometrów? No i to jeszcze jak.
A ty chuja znasz. Lecimy!
Pomóż mi, Wojtek.
O, papież.
Pomóż mi, Wojtek. Zaśpiewać to.
Ja pierdolę.
Nie ma co pierdolić. Trzeba śpiewać.
Jebać komunę.